No siema, z tej strony Pitek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, dziewiątym, dziesiątym, być może dwudziestym i nawet odcinku z serii Castle Clash od podstaw. E, I tak, w końcu mam nadzieję, że uda mi się krótszy odcinek nagrać. Zawsze tak mówię i zawsze te odcinki wychodzą tak mniej więcej po pół godziny. A nie chciałbym tak, naprawdę, przynajmniej nie tym razem, bo tym razem mamy pięć kart do otworzenia. Jedna oczywiście Legendary Hero Card jeden, z której dropniemy. Zobaczmy co, być może Pumpkin Duke? Nie, jest to Succubus. Fajny heros obniżający obrażenia przeciwnika <laughs> i nic poza tym. Właściwie jest ona bardzo, bardzo słaba, więc lecimy dalej, lecimy do Prime Hero Card dwójki. Patrzcie, jak to fajnie, kiedy człowiek nie ma żadnych informacji do przekazania i może od razu zacząć odcinek, prawda? Super. Z tej karty z kolei możemy dostać na przykład Wallę, co byłoby genialne. Nie tylko Walla, ale także i Ronin i Michael byliby naprawdę fajni. Ale dropniemy nic ciekawego. Super. Kolejna karta, Legendary, Legendary Hero Card trzy, z której potrzebujemy Storm Eatera, bo na Duffkeeper się nawet nie... No, nie mam takiej nadziei. Aczkolwiek dwa dni temu, słuchajcie, udało mi się dropnąć Duffkeeper. Jest! Git! Storm Eater, świetnie. Udało mi się dropnąć właśnie Duffkeeper z tych kart i byłem... Wow, to przy okazji powtórka. Nie no, nie najgorzej, nie najgorzej. Byłem bardzo z tego powodu zadowolony. Niestety było to na koncie, na którym Duffkeeper po prostu była mi już niepotrzebna, gdyż miałem takich pięćset. Więc no niestety, no, czasami i tak bywa. Tu nic specjalnego. Świetnie. Jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna rzecz. Moi mili. Ostatnio w balonie, nie nagrałem tego oczywiście, bo po co, nie no żartuję, nie miałem jak zwykle czasu. To jest najlepsze wytłumaczenie z tego powodu, iż nikt, nikt w to nie wierzy, a to jest prawda. Ale chodzi o to, że udało mi się dostać Phobosa. Był on bardzo tani, tam potrzebne chyba było trochę kryształów, trochę fejmu i pięćdziesiąt tych oto boksów z honorem. I je oczywiście udało mi się odebrać tam za którąś rangę w ilości sto osiemdziesiąt chyba, czy coś tego typu. I dzięki temu mamy Phobosa. Phobos jest naprawdę świetnym, świetnym, przecudownym bohaterem. Zadaje bardzo fajne obrażenia jako snajper, potrafi debuffować, debuffować przeciwników, zabierać im energię, no robi cuda na kiju po prostu, nie? I strasznie krzyczę teraz, zauważyłem, więc pewnie jest echo, więc ja może tak troszeczkę ciszej zacznę mówić, z tego względu, iż chcę, aby audio brzmiało jak najlepiej, a niestety to się nie dzieje. Dobra, Phobos, co ty tam masz? Masz sprinta, widzę, niestety na poziomie... Wow, co? Sprint piątka na Storm Eaterze. Wow. Wow. Wiecie co? Nawet się zastanawiam, czy nie jest to, nie, najgo- nie jest to zły talent przypadkiem na arenę. Storm Eater na arenie jest naprawdę świetny, bo bije obrażenia procentowe. Dokładnie tam dwanaście czy czternaście, nie, ile tam procent było? piętnaście nawet. E, maksymalnej ilości oczywiście zdrowia, czy to herosa, czy to przeciwnika, czy to budynku.
Phobos, chyba kiedyś, kiedyś go już opisywałem, prawda? Więc jeżeli ktoś kogoś ciekawi, co to jest za heros, jak on działa, oczywiście odsyłam do tamtego materiału. A tymczasem, jako że mamy kart czy tam skrzynek nie najmniej, to wylosujemy sobie jakieś fajniejsze talenty. Tenacity niestety nie jest czymś bardzo super. Dajmy to na razie Storm Eaterowi. Pamiętam, że jak Storm Eater wyszedł, to ludzie błędnie interpretowali jego skilla i myśleli, że dając mm, właśnie Tenacity na tego herosa, sprawi to, że bohater będzie bił po prostu więcej damage'a. No akurat tak to nie działa. Liczy się tylko i wyłącznie zdrowie bazowe przeciwnika, a nie samego Storm Eatera. Także no, taka ciekawostka. Tam przeleciał mi, widziałem, Berserk. Oczywiście Berserk byłby nie najgorszym także talentem właśnie na Storm Eatera. Także poda rękę, żeby nie było. A tymczasem mamy Flame Guarda, niech będzie na razie. Wprawdzie na tym etapie gry chciałbym Phobosa zrobić troszeczkę bardziej ofensywnie. Później oczywiście się to nie opłaca, gdyż on umiera za szybko. Dobra, a tymczasem jest jedna bardzo, bardzo, bardzo fajna rzecz dzisiaj. Jest to oczywiście Floating Isle, na którym za chwilę zobaczycie, a właśnie nowy heros jest. Nie mówiłem o tym, ale wydaje mi się, że jest na tyle późno już po update'cie, że było takie powiedzonko polskie. Nie pamiętam, że jak ono szło, że coś się, coś się zepsuło, nie było mnie słychać. Nie, no to nie było to powiedzonko, aczkolwiek też jest ono dość kultowe, przynajmniej w internecie. Mamy, moi mili, dwieście dziesięć Magic Powder, dzięki czemu możemy, jeżeli się nie mylę, czterdzieści dwa razy wylosować jakąś nagrodę. Jedną z tych, także wow, naprawdę wow. Oczywiście to zrobimy, tylko na początku jeszcze skąd ja mam tyle w ogóle tych powderów? Sprawa jest prosta. Niedawno był event Catch a Prize, on się pojawia oczywiście dość często ostatnimi czasy i udało mi się dostać aż trzydzieści żetonów, więc, więc dostałem, dostałem, odebrałem sobie Magic Powder w ilości dwieście, odebrałem sobie pięć tysięcy gemów, które cały czas gdzieś w, w warehouse'ie mam i jeszcze przy okazji jakieś tam Karmic Stone'y chyba piątki, ale one mi się nie przydadzą na razie, więc to jakby mniejsza z tym. Na razie oczywiście lecimy do tego, o czym mówiłem, czyli doładowujemy sobie Magic Powdera i bawimy się dzisiaj we Floating Isle. Wydaje mi się, że jest to całkiem ekskluzywna rzecz, szczególnie na kontach free to play, bo I G G ma to do siebie, że nie rzuca za często właśnie tymi Magic Powderami. pięćdziesiąt badge'ów, dobra, nie jest źle, trochę przyspieszmy może. Wow, pięć soulstone'ów nowej bohaterki. Dwa soulstone'y tego, jak on ma w ogóle? Rune Master? Chyba tak. Jakieś ciastka do petów, jest ok. Uuu, który to jest level? Dziesiąty, nice. Oj, nice, to jest super. Trochę więcej tam Vulpixów alolańskich. dziesięć soulstone'ów do nowej Heroski. Super, świetnie. Więcej soulstone'ów, więcej soulstone'ów. Nie wydaje mi się, abyśmy byli w stanie złożyć jakiegoś nowego herosa. Nie wydaje mi się, zdecydowanie nie będziemy w stanie. Musielibyśmy same soulstone'y dropić, a niestety jest to awykonalne w tym momencie.
No coś lepszego. Skrzynki. No skrzynki przyjmę oczywiście. Te Karmic Stone'y mm, nie są aż tak potrzebne, umówmy się. Coś jeszcze? No więcej soulstone'ów, świetnie. Trochę jakichś petów zmutowanych, czy też nie. No i więcej soulstone'ów. No, średnio, średnio bym powiedział. Czy w ogóle mamy tyle miejsca w warehouse'ie, aby to wszystko odebrać? Tak, mamy tyle miejsca. Wow. Okej, ale oczywiście najciekawszą rzeczą jest chyba ta Prime Insignia Pack, z którego to fajne rzeczy mogą dropnąć, ale też bardzo złe rzeczy. No i dropnęliśmy właśnie jedną z tych takich raczej niepowalających e, insygnii, insygniów, a mniejsza z tym. Ale mamy także pięć skrzynek, z których możemy dropnąć na przykład więcej talentów. Wow, super. Niby się cieszę, ale kurczę, nie do końca. Tak teraz patrzę, ok. Wideo obecnie trwa osiem minut. Ciekawy jestem, ile z tego wytnę. Pewnie połowę mniej więcej. Ale na dziś mam jeszcze zaplanowane super pety. Otóż słuchajcie. Spawning Agent mamy w ilości siedemset dwadzieścia osiem. Wow, dużo. Z kolei Pet Essence mamy w ilości prawie że dziewięćset. I oczywiście kryształków do petów super mamy także bardzo, bardzo dużo. Jeżeli mam być szczery, to nie mam pojęcia, w które super pety teraz powinniśmy inwestować. One każde tam mają jakiegoś innego skilla. Obecnie inwestowałbym chyba właśnie w któreś te pety, które będą mm, odnawiały zdrowie. Tylko nie wiem, czy one później odnawiają zdrowie jednemu herosowi, czy więcej. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. E, buffs. O, to jest nie najgorsze. To jest nie najgorsze. Z tego, co kojarzę, ten jest jeszcze całkiem niezły chyba, nie? E, jest niezły, tak, bo redukuje healing. To jest bardzo przydatne, szczególnie znowu na późniejszych etapach. Ale poza tym mam wrażenie, że wszystkie te pety są w jakimś tam stopniu niezłe. E, ty atakujesz tylko latające jednostki, to nie będę w ciebie bardzo inwestował. E, z kolei ty co robisz? E, aha, aha. Okej. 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 Okay. Niezłe, ale nie. Także chyba pójdziemy, wiecie co? Albo w tego Radiant Hawk, albo pójdziemy w Dire Wolfling, bo on też jest całkiem niezły. E, tak, chyba pójdziemy w te dwa. Albo wiecie co? Dobra, po prostu zróbmy tak. Czy to jest dobry pomysł? Nie, to nie jest dobry pomysł. Warto inwestować w jednego konkr- konkretnego peta, aczkolwiek kwestia jest taka, że te pety dają bardzo, bardzo duży buff do statystyki. Dajcie jakiegoś peta w końcu. Dobra, jednak, <laughs> jednak to nie był dobry pomysł. O nie. Chodźmy na razie w te hawki. One chyba są całkiem okej, mi się wydaje.
Ale o co mi chodzi? Chciałbym mieć jak najwięcej tych super petów, z tego względu, że oczywiście przerolowując za gemy, no za co by innego, zwiększamy bonusowe statystyki, jakie dostaje nasz bohater po wyekwipowaniu takiego peta właśnie na, na tego herosa. I te statystyki potrafią być naprawdę bardzo, bardzo, bardzo imponujące. Więc im więcej mamy takich petów, im więcej tych petów jest przydzielonych do herosów, tym po prostu silniejsi nasi herosi będą. Nie tylko z samego efektu peta, ale także właśnie z tego buffa do e, statystyk, więc chciałbym to zrobić, chciałbym tym się zająć. Czy ta małpka jest dobra? To jest nowy pet, z którym były jakieś problemy i I G G naprawiało rzekomo jakiegoś buga i dało pięćset gemów, więc jakby cieszę się bardzo. Eee... Okej. Okej, no szkoda, że do jednego Air Random Enemy Hero, więc to chodzi o jednego niestety. Eee, to jest pewien problem. Nie wiem, być może ta ilość będzie się zwiększała w miarę, kiedy, ile będę tam ulepszał. Czy ten Sphinx jest niezły? Nie wiem, też go ulepszę. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, czy te super pety są jakoś bardzo dobre, jeśli chodzi o skilla. Jeżeli mam być szczery, na moich mocniejszych kontach, no faktycznie poczytam sobie, co one tam robią, mniej więcej, wiecie, skojarzę, że okej, okej, skoro on healuje, to może dam do jakiegoś herosa, który jest bardziej wytrzymały, tak sobie ten pet dłużej pohealował, szczególnie na przykład na defensa na Guild Wars. Ale jakby nie zagłębiam się w to jakoś bardzo. Także wydaje mi się, że to konto free to play akurat się do tego nada, żeby takie, wiecie, tajniki Castle Clash zgłębić. Okej, ile tego mamy? Super pety. Zobaczmy. Mamy niemało. To mnie cieszy. Zainwestujemy na początku chyba w ciebie. Tak, to jest, wydaje mi się, najlepszy pomysł obecnie. Nie wiem, ile możemy. Nie wiem, ile mamy tych ciastek. Akurat szczęście jest takie, że na początku schodzi ich całkiem mało, później będą dopiero problemy. Ok, mamy level ósmy. Czy skilla możemy ulepszyć? Tak, jak najbardziej. Nie mamy książek. Na szczęście, z tego co pamiętam, te książki możemy kupić na spokojnie w warehouse'ie. Nie są one bardzo tanie. Oj, troszeczkę się faktycznie wykosztujemy. No ale co tam? Mamy prawie ponad, zdecydowanie ponad pół miliona fejmu. To jest niemało, umówmy się, szczególnie na koncie free to play. Także myślę, że tego skilla także sobie trochę podniesiemy. Czy to się zwiększy? Restores H P equal to one hundred forty percent to the friendly hero with the lowest H P. E, niestety chyba to się nie zwiększa. To jest pewne upsi, no ale cóż no, bywa i tak. Co ty robisz? Entangles, okej. Okej, to jest bardzo dobre. I przy okazji redukcja mm, obrażeń dla sojuszników. Całkiem niezłe. Także myślę, że na razie w nią zainwestujemy. Okej, zobaczcie, poziom siódmy i już pięćdziesiąt tysięcy bonusowego zdrowia. Bardzo dużo, naprawdę.
I to nie był sarkazm, mimo że mogło to tak zabrzmieć. Niestety bardzo często nie mam takiego wyczucia sarkazmowego i nie chcąc używać sarkazmu go używam, a chcąc czasami wychodzi tak, że człowiek się zastanawia, czy ja mówię serio, czy nie. No cóż, no każdy, każdy ma jakąś słabość. Moją słabością są sarkazmy. Paradoksalnie nie wymierzone we mnie, tylko wymierzone przeze mnie. Okej, level dziesiąty. Także jakieś tam fajne bonusy. Sprawdźmy jeszcze, czy możemy, na pewno możemy skilla ulepszyć. Dokładnie. Aura of Wisdom. Okej. I książki, prawda? Prawda. Większy damage. Jak najbardziej. Przyjmę. I dobra. Skoro już to zrobiliśmy, to teraz przydałoby się jeszcze poprzydzielać jakichś herosów. Na przykład do ciebie dobrze by było przydzielić herosa, który będzie wytrzymały. No, wydaje mi się, że kolega Sasquatch jak najlepiej się nada do tej opcji, gdyż jest to obecnie już, powtarzam po raz któryś, ale najbardziej wytrzymały, najbardziej tankowaty bohater w mojej ekipie. Chociaż ty masz tego... Ty masz tego bacika. No dobra, niech sobie będzie ten bacik, on jest na czternastym poziomie i też healuje, więc ujdzie, w co ja wchodzę. W takim razie, kto jest jeszcze w miarę wytrzymały? Wydaje mi się, że Stalin jest całkiem, nie, jest całkiem niezłym tankiem. Z tego względu, że raz ma tego Scorcha, no sprawdziłem, chyba ma dziewiątkę, <laughs> sprawdziłem, chyba ma. Tak właśnie sprawdzałem. Ale poza tym oczywiście ma jeszcze Survival, które zapewnia mu jeszcze większą wytrzymałość, co jest w ogóle super. Do ciebie dam... Ciebie dam właściwie na, niech będzie Anubisa i ty pójdziesz na Ashurę. Tak? Tak, świetnie. Okej. W takim razie powinniśmy jeszcze... Wiecie co, otworzę te wszystkie gemy. Po co mają zajmować miejsce w warehouse'ie, jak pięć miliardów innych przedmiotów? I jeszcze jedna rzecz, którą zrobimy, to jest oczywiście przerolowanie trochę ty- tych statystyk. Nie są one najgorsze oczywiście. Jakby, tylko po co? Po co mi na przykład accuracy? Czy ono mi się aż tak przyda? Przyda mi się na pewno później, ale na późniejszym etapie, no ani trochę. Czy ja właśnie powiedziałem, że później mi się przyda, ale później nie? Tak, właśnie chyba to powiedziałem. Nie, teraz mi się oczywiście nie przyda, a później mi się przyda. No wiecie, o co chodzi, matko. Straszne to jest, powiem wam. Gardło mnie już tak rypie od mówienia dzisiaj, bo niestety byłem w pracy, a moja praca polega właśnie na mówieniu, niestety. E, więc co tu możemy zrobić? Czy jeszcze chcemy to przerolować? Przerolowowywać? Tak, chcemy to przerolowowywać. Chociaż z drugiej strony dwa razy atak to nie jest najgorsza rzecz. Tak, zostańmy przy tym. Dwa razy atak plus crit. Dla Ashury, który już ma zapewnioną jakąś tam wytrzymałość, to może być całkiem, całkiem niezłe. Dobra, wchodźmy w, wchodźmy. Chodźmy w takim razie mm, do Anubisa. Czy chcemy to przerolować? Tak, chcemy to przerolować. Anubis raczej nie będzie leciał pod kryty. Pod accuracy czy będzie leciał? To jest aż siedem tysięcy accuracy, siedem i pół tysiąca. Wow! Wow, to jest naprawdę dużo.
Jednak czy to mi się... Nie, to mi się niestety nie przyda na razie. Więc przerolujmy to jeszcze raz. Dwa razy H P. Tak. Oh yes. Oh yes. O w dupę. Nie powiedziałem tego. Ponad sto tysięcy bonusowego zdrowia. Jak najbardziej. Oj tak. Dla ciebie też chcę coś takiego. Ty dostałeś accuracy po raz kolejny. Tam ponad sześć tysięcy. Nie najgorzej wciąż. Aczkolwiek atak, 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 H P. Damn! Damn! Okej, podmieńmy w takim razie. Mm, dlaczego chcę podmienić? Otóż ten Lioness jest nastawiony na kryty i na damage. Z kolei ty jesteś nastawiony na H P i na damage, więc to H P bardziej się przyda oczywiście Ashurze. Z kolei kryty przydadzą się właśnie Stalinowi, gdyż oczywiście Stalin kiedy dostaje, kiedy dostaje, kiedy bije ciosem krytycznym, leczy się, zwiększa sobie obrażenia i robi jakieś tam inne pierdoły, więc super. Wejdźmy przy okazji oczywiście w statystyki. Zobaczmy, jak ładnie się podniosły. dwieście pięćdziesiąt tysięcy zdrowia, gdzie sto tysięcy to jest sam super pet. Naprawdę, naprawdę dużo i naprawdę niezły buff dla naszych herosów. Tak samo tutaj. dziesięć tysięcy punktów obrażeń. Nieźle, nieźle, naprawdę nieźle. Szczególnie, że to są herosi na stu sześćdziesięciu poziomach bez żadnej ewolucji. To robi wrażenie, przynajmniej na mnie, nie wiem jak na was. Mi się to podoba. Okej, ile mamy odcinka? Mamy siedemnaście minut. Dobra, to dobijmy do... <laughs> Znowu powiem, dobijmy do dwudziestu i wyjdzie mi, że odcinek będzie trwał długo. Właśnie, dużo osób się pyta. I to jest w ogóle niesamowite pytania. Czy zamienić tego herosa z tym herosem? Na przykład, e, czy warto zamienić Anubisa z Gunslinger? A po co zamieniać na przykład Gunslinger z kimś tam? To zależy, moi drodzy. Jeżeli chcecie wiedzieć, czy warto zamienić jakiegoś herosa, musicie podać wszystko. Czyli levele tych herosów, poziomy skilli, poziomy inscription, poziomy destiny, czy jest na ewolucji, czy nie jest na ewolucji, jakie ma talenty, jakie ma enchanty, jakie ma traitsy, czy właśnie jest zrobiony pod dodge'a, czy jest zrobiony pod damage. To wszystko jest istotne. Plus, najważniejsze, na jaki tryb wy chcecie tego herosa. To jest mega ważne. Ja wam mogę Duke'a polecić, bo Duke jest genialnym herosem, ale jeśli go weźmiecie na Lost Battlefield, to jakby nie liczcie na to, że on tam wam się przyda, nie? To jest taka jedna rzecz. Bo dużo osób zauważyłem, że jak buduję swój team, czyli ustawia tutaj herosów, to to jest taki stały team do wszystkiego. A to jest duży błąd. Herosi, którzy teraz wychodzą, to w dużej mierze nie są herosi uniwersalni. To są bohaterowie, którzy jedni nadają się bardziej do tego, drudzy nadają się bardziej do tego, a trzeci w ogóle się nadają do niczego. E, więc trzeba bardzo uważać z tym, jak budujemy teamy. I jak to robić? No, albo sprawdzacie sobie w internecie, wchodzicie w YouTube'a, jest bardzo dużo YouTuberów, którzy YouTuberów, czy to można tak nazwać? No można tak nazwać, każdy, który ma konto na YouTubie, wydaje mi się, że jest jak, w jakimś stopniu YouTuberem. Ale w każdym razie osoby, które nagrywają Castle Clash, szczególnie za granicą, mają serię, na przykład taki Judicious Fire zrobił serię dwa razy, bo musiał zaktualizować, bo nowi herosi wyszli, wyszli. Zrobił serię, w, którą, w której omawia każdego pojedynczego herosa, jakie talenty, jakie buildy, do jakich trybów i tak dalej. Więc naprawdę, naprawdę serdecznie polecam. A jeżeli nie chcecie sprawdzać, to jest jedna rzecz. Wchodzicie w herosa i patrzycie. To jest naprawdę bardzo proste, uwierzcie mi. Anubis załóżmy. Co widzimy? Zadaje obrażenia, spoko, jak większość herosów w tej grze. Do stu przeciwników. Pierwsza rzecz, wiemy, atakuje bardzo, bardzo dużo celów. Super. Poza tym redukuje obrażenia przeciwników. Czy coś tam się już tutaj odpala, jakaś żaróweczka? No, taka na przykład żaróweczka, że za chwilę mi się monitor wyłączy. Oczywiście, coś się odpala. Atakuje dużo targetów, zadaje małe obrażenia, debuffuje. Okej. Do czego można go użyć? No skoro atakuje dużo przeciwników, można go używać oczywiście do atakowania minionów, do rozwalania ich powiedzmy na Guild Wars. Jedna rzecz. Druga rzecz. Skoro debuffuje i jeszcze się odradza, dzięki, dzięki temu tak naprawdę jeszcze więcej może debuffować, to na pewno nie chcemy go robić pod obrażenia, bo po co? On obrażenia bije małe. A jeśli raz na jakiś czas walnie dużymi obrażeniami, to tylko dlatego, że włączy się jego e, drugi efekt skilla, prawda? W którym tam zadaje obrażenia procentowe. Czy to jest w miarę proste do ogarnięcia? Nie wiem, ja się tak pytam znowu, brzmi jakbym był zły czy coś, ale ja po prostu mam taki chyba ton, ton tłumaczenia czegoś. E, ale po prostu sprawdźcie skilla, nawet wynotujcie sobie na kartce w punktach zalety danego herosa, w czym jest dobry i sprób- spróbujcie sprawić, aby te zalety wyciągnąć do maksimum, ok? Czyli jeżeli bohater debuffuje przeciwników, czyli nakłada negatywne efekty, tudzież ściąga pozytywne efekty z wrogów, to oczywiście nie chcemy go robić pod obrażenia. Bardziej nam się on przyda żywy, prawda? Czyli zróbmy go w takim razie pod defensywę. Z jakimś stone skinem, z Sacred Lightem, z Survival i tak dalej. Co by on dłużej był w stanie przeciwników debuffować. A z kolei bohater, jak na przykład Boogeyman, który jedyne praktycznie co robi, to jest zadaje obrażenia. Idziemy w Unholy Pacta, idziemy w Revitalize i niech on one-shotuje całe teamy. Alright, alright, dobra. I tak właśnie pogadałem i zrobiło mi się dwa, jeden, pięć, siedem sekund materiału. Jeszcze jedna liczba w inną stronę, dwa razy i byłoby pięknie. E, ale nie jest. Nie no dobra, żartuję. Skończmy z tymi memami. To nie jest kanał od memów. To jest kanał od Castle Clash. Spróbujmy zrobić jeszcze jednego na koniec Insane Dungeona. Sprawdźmy, jak sobie poradzimy. Ostatni Dungeon Expert poszedł nam, poszedł nam bardzo, bardzo sprawnie.
Przede wszystkim wydaje mi się dlatego, że posiadaliśmy silnego Anubisa, który był wytrzymały i który bił obrażenia procentowe wrogim bossom, a jako że nie mieli oni żadnego damage capa, no to wiadomo, łatwo poszło. Z kolei tutaj mamy na tyle wytrzymałych herosów, że chyba ci bohaterowie przeciwnika, nawet mający te wielkie buffy do statystyk, nie są w stanie nam nikogo zabić. To są herosi, którzy mają po dwieście tysięcy zdrowia, plus jakieś stone skiny, plus jakieś Sacred Light, jak na przykład na Sasquatchu. No i oczywiście są po prostu nie do ubicia. No tam jeszcze gdzieś Golem od czasu do czasu wyleczy, od czasu do czasu rzuci tarczę, redukującą kolejny damage. Także oczywiście bez problemu to wszystko idzie. Okej, w takim razie tym akcentem będę się z wami żegnał. Czy trochę się dzisiaj podziało? Dzisiaj się prawie że nic nie podziało. To jest taki odcinek nawet nie tyle co zapchaj dziura. To jest odcinek, w którym chciałem po prostu zrobić coś fajnego, jak na przykład Floating Isle, coś, co się rzadko robi, coś, do czego jest rzadko okazja podejść. To sobie zrobiliśmy po prostu fajnie, nie? Super, cieszę się niezmiernie. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, do następnego razu. No siema.